Cześć widzowie, to znowu ja, Kaczorab. Dzisiaj pokażę wam pierwszy na tym kanale auto zdalnie sterowane, a przy okazji recenzję modułu Mould Kinga. Obiektem testowym dzisiaj będzie Trophy Truck z napędem na tylnie koła, dwa silniki buggy. Za główną konstrukcję dziękuję Adrji Blancafort, nie wiem, czy dobrze wymówiłem, ale no zrobiłem tutaj małe modyfikacje, typu dodałem amortyzatory zamiast gumek, bo normalnie były tutaj tylko gumki, tak samo z tyłu. Zmieniłem z jednego silnika buggy na dwa. No i zmodyfikowałem trochę tył na inne koła. Bruch mój pies. Ale nie przedłużając, zaraz pokażę wam go w akcji. Jeszcze nie wiem, czy to dodałem, ale jest użyty w nim silniki Mould Kinga, serwo tutaj, moduł, no i silniki buggy. I link do oryginalnej konstrukcji na Rebrickable'u razem z instrukcjami, które są za darmo, będzie w opisie. To nie przedłużając, przechodzimy do Tak więc skończyliśmy już nasze testy. A przez to... Nie wiem przez to co. No... Niedługo ten filmik się skończy. Chciałem jeszcze coś dodać a propos silników Mould Kinga i jego modułu. Miałem doświadczenie z modułem 4.0, w tym momencie używam 6.0. No i ten 4.0 działał bardzo dobrze, ale do czasu aż się zepsuł. Te silniki i moduł dość często się psują, ale jak działają, to działają bardzo dobrze. Bateria zużyła się dość szybko, ponieważ użyłem trybu ekstremalnego, a w te momenty, w które wpadałem w krzaki i te inne rzeczy, nie wynikają z tego, że coś źle jest z tym autem, ale z tego, że no ja nie mam aż tak dużego skilla. Na koniec jeszcze szybki drop test. A więc to był film Kaczora B. Do zobaczenia w następnym